No i witamy Was ponownie. Dzisiaj obiekt przepiękny. Zobaczymy, czy uda się wejść do środka. Więc widzimy się za chwilę w środku. No to wbijamy. Aktualnie wchodzimy na część parterową pałacyku. Pałacyk pusty, w bardzo złym stanie. Uuu. I chyba skończyła się nam droga. Tak, słuchajcie, skończyła się nam droga. Jest jeszcze jedno wejście na pierwszy poziom, ale tak jak widzicie, droga się skończyła. Więc na chwilę się z wami pożegnam i wejdziemy na pierwszy poziom. Tak jak wspomniałem przed chwilą, wejdziemy sobie na pierwszy poziom po schodach. Nie spodziewam się innego widoku niż ten, który widzieliśmy przed chwileczką, ale zobaczymy. Tak, słuchajcie, docieramy do tego samego miejsca, gruzowiska. Jak widzicie, dach niestety się zawalił, czyli pałac w Wełnie, bo jesteśmy w Wełnie. Niestety, słuchajcie, przestał istnieć. Przykre. Piękny pałac, ale przestał istnieć. Na razie przerwę, zobaczymy jeszcze od drugiej strony, czy jest wejście. Jeśli nie, to będziemy kończyć. Do zobaczenia. Słuchajcie, możemy zaglądnąć do środka przez jedno z okien, które mieści się na parterze. Ale tak jak widzicie i zobaczycie za chwilę, widzimy gruzowisko, które było widać z tamtej strony.
Więc odradzam wejście jakiekolwiek do tego budynku. Nie będziemy się tu pchali. Pałac jest przepiękny. Zobaczymy jeszcze kawałeczek i będziemy chyba kończyć, ponieważ zbyt duże niebezpieczeństwo jest wejścia do budynku. No i niestety próbowaliśmy wejść, a nic z tego. Taki rzut oka zewnętrzny dla Was. Pałac od tej strony nie wygląda jeszcze bardzo, bardzo tragicznie. Ale niestety wejście do środka jest niewskazane. Zresztą nie ma praktycznie którędy. Więc także będziemy kończyć ten krótki urbex. Pałac w Wełnie niestety jest nie do zdobycia. Odradzam wszystkim. Na tym będziemy kończyć. Na razie, cześć.